No i korwa jesteśmy. Jack Sparrow, korwa myślałem, że już nie żyjesz. Jak widać, myliłeś się. A ten to niby kto? Legenda wyspy Khorinis, żebyś widział, jak pięknie kradnie statek. To witamy. Świetnie. Nie Jack, ty spierdalaj ze Władysławowa. Spokojnie, on jest ze mną. A co to twój piesek? Raczej przewodnik. Ech, dobra włazić. Wybacz mi za tamtego, nie wypił pewnie romo. Albo co innego, dobra, czas zebrać załogę. Zostaw to mnie, ty w tym czasie se coś wypij. Spotkamy się jutro. Dobra. Ogorzelnia, też pod ziemią jak bimbrownia w klasztorko. Witam w gorzelni pirata. Poproszę wpis do alkoholu. Rom, grog, piwo, wino komandos. Wszystko korwa. Pięć stow się należy. Ło korwa, ale to drogo. We Władysławowie wszystko drogie. To teraz się opije.
Давай наливай, поговорим. Будущий день покажется светлым, как сто балерин. И если не лень.
Ło korwa, mocne to mają procenty, korwa idę spać.
Że korwa co? Tylko tylu? Przestań, to najlepsi z najlepszych. Jasne, fajnie by było, jakbyś ze sto takich skołował. Sto? Czy ty masz blade pojęcie, jak w dzisiejszych czasach ciężko o dobrego pirata? Ale jak my mamy w piątkę dać radę? Spokojnie, poradzimy sobie. A więc... W drogę kamraci, na zjebany statek. Hej, czekajcie na mnie. Diego polazł szukać wsparć icha, Bezi też, to i ja coś poszukam. Ło korwa, toż to Spartiaci z trzydziestu. Szefo ich pewnie na gorze siedzi. Wow, Leonidas. Czego pierdolco? To wy żyjecie? Myślałem, że zginęliście w bitwie. Korwa, telewizja kłamie, a teraz do rzeczy. M, mam do was pewną prośbę. Niby jaką? Czy zechcecie powalczyć? Korwa, jasne, że chcemy. To dobrze, bo niedługo zacznie się wielka bitwa i szukamy ludzi jako sojuszników. Dobra, ale nic za darmochę. Ile? Dla każdego, który przeżyje, kopujesz merola. Załatwione. Nie kręcisz? Ależ skąd? A więc gdzie mamy się stawić? Chodźcie za mną. Okej.